Warszawa po raz kolejny znalazła się na szczycie miast o największym potencjale inwestycyjnym. Ma to charakter wielopłaszczyznowy. Jest oczywiście procesem, który obserwujemy już od wielu lat. Mówimy ciągle o stolicy, czyli miejscu bardzo prestiżowym, jak na otwarcie swojego biura, patrząc oczami nowego inwestora. Jest tutaj dostęp do nowoczesnej infrastruktury biurowej oraz bardzo wyspecjalizowanej kadry specjalistów i menadżerów o ciągle niedużym koszcie zatrudnienia. Patrząc oczami potencjalnego pracownika, tutaj również działa magia stolicy, czyli miejsce, które może pochwalić się stosunkowo wysokimi zarobkami i również mówimy o swego rodzaju pracy w prestiżowym miejscu. Niewątpliwie dużą rolę odgrywa infrastruktura, która pozwala przemieszczać się z domu do pracy i z pracy do domu, na co ma bardzo duży wpływ druga linia metra, czy choćby ciągle rozbudowująca się południowa obwodnica Warszawy. Jeżeli chcecie Państwo wiedzieć więcej na temat potencjału zatrudnienia, zapraszamy do naszego raportu.